Na dzień dzisiejszy mamy już 17 rad seniorów. Jesteśmy z tego dumni, ponieważ tyle lat, tyle osób, tyle inicjatyw przyjeżdżało do nas, zaglądało, jak my to robimy, jak my pracujemy z naszym suwalskim samorządem, z prezydentem, z radnymi i mogliśmy służyć tym krótkim doświadczeniem, bo my też gdzieś w Polskę wyjeżdżaliśmy i dzisiaj jesteśmy z tego dumni, z taką grupą większą, trzeciej już kadencji, że jesteśmy na drugim Podlaskim Kongresie Rad Seniorów. To jest tak bardzo ważne i to, że wielu z nas jest przedstawicielami w różnych ciałach ogólnopolskich i w Parlamencie Obywatelskim, i właśnie ogólnopolskim porozumieniu w sprawie Rad Seniorów. I to jest tak ważne, że swoim świadectwem i swoim doświadczeniem możemy służyć. A cóż jest piękniejszego, jeżeli senior może dać to, co ma najważniejsze, czyli swoje doświadczenie.
Jestem na kongresie, ponieważ mnie bardzo ciekawią nas sprawy seniorów, ich problemy, sposoby rozwiązywania różnych konfliktów, sporów. No i chcemy dowiedzieć się, w jaki sposób żyć, żeby jak najdłużej żyć, z korzyścią dla społeczeństwa, dla miasta i dla okolic, dla wszystkich, którzy potrzebują tej pomocy.
To już drugie spotkanie kongresowe, ale w międzyczasie, między pierwszym a drugim kongresem odbywały się fora online'owe, na których na ostatnim przynajmniej było 120 osób. To ładna, ładna liczba. Potrzeba rozmowy jest ogromna, potrzeba integracji jest ogromna. Tym bardziej, że Rady Seniorów pracują w takim trochę trudnym i nowym temacie, czyli w takim pomocy w kształtowaniu polityki senioralnej w swoim własnym regionie. Więc i dla nich jest to trochę nowe. I dla władz tych regionów też jest to trochę nowe. Nam zależy na tym, żeby tych rad było jak najwięcej.